Szanowni Państwo, 20 marca w poniedziałek o godzinie 19 w toruńskim klubie
HRP Pamela
W Toruniu
<laughs> odbędzie się niezwykły muzyczny wieczór, na który chcielibyśmy z przyjemnością Was zaprosić. Gwiazdą tego wieczoru będzie Big Daddy Wilson, amerykański bluesman z dużym dorobkiem i wspaniałym głosem, który zapada w serca.
Oh yeah.
<clears throat> A my mamy przyjemność zasaportować ten występ, na którym chcielibyśmy zagrać my, to znaczy Stara Szkoła.
Stara Szkoła
Może nas kojarzycie. Chcielibyśmy zagrać tam nasze kawałki, które umieścimy na płycie pod tytułem Coraz bliżej.
Która będzie wydana przez wytwórnię, znakomitą wytwórnię HRPP Records.
Co robimy?
z Torunia.
Zapraszamy!